5 tabat przed nami. Wersja podstawowa, dziewczyny robią. I te osoby, które nie ćwiczą na co dzień albo uprawiają bardzo mało sportu, idą z dziewczynami. I szybciutko, 8 ćwiczeń, 20 sekund pracy na 10 sekund przerwy. Pierwsze to te nasze rozgrzewkowe przysiady. Delikatnie, w małym tempie, nie spieszymy się, góra. Zaawansowane z wyskokiem. Później mamy pajace przechodzone, to też z naszej rozgrzeweczki. Drugie, wychodzimy delikatnie do tyłu bioderkami, to robią wszystkie. Jako czwarte schodzimy do zakroków. Osoby początkujące delikatnie, hop. Zaawansowane mogą z przeskoku. Piąte, rączki za głowę, unosimy kolano brzuchem. Mocny brzuch i na zmianę. Raz jedno, raz drugie. Następnie idziemy do łyżwiarza. Hop, hop, hop. Siódme, pobawimy się trochę. Luźny pośladek i delikatny. Ósme, osoby początkujące, delikatny przysiad i zostają zaawansowane. Padnij, powstań. Miało nie być, ale